Grudzień to niewątpliwie miesiąc, który naszym pociechom kojarzy się z prezentami. Kilka dni temu były Mikołajki, a przed nami święta Bożego Narodzenia. Czym się kierować przy wyborze podarunku dla naszych dzieci, tak aby był przede wszystkim trafiony, ale i atrakcyjny? O tym w naszym programie.
Kiedy zbliża się okres przedświąteczny, to zaczynamy się zastanawiać nad tym, co moglibyśmy kupić swoim dzieciom na prezent. I tutaj pojawia się wiele dylematów, ponieważ bardzo często przez to, że nie mamy chwili na zastanowienie się, albo też jest dużo reklam, które zachęca nas do kupna różnych rzeczy, kupujemy coś w pośpiechu i niekoniecznie są to przemyślane zakupy.
Kiedy zaczyna się grudzień, wyczekujemy oczywiście z utęsknieniem świąt Bożego Narodzenia. Mamy okres Adwentu, ale też dzieci czekają na prezenty. Wielu rodziców ma dylemat, jaki prezent przygotować dla swojego dziecka. Fajnym zwyczajem jest pisanie listów do Świętego Mikołaja. Dzieci bardzo się w to angażują. Warto, jeżeli rzeczywiście przygotowujemy dla dzieci prezenty, no przynajmniej jedną czy dwie pozycje z tej listy wziąć pod uwagę, tak żeby dzieci nie były rozczarowane. Dlatego, że dziecko wtedy czuje się takie docenione, że Święty Mikołaj o nim pamiętał.
Powinniśmy się kierować przede wszystkim tym, żeby zwrócić uwagę na to, ile dziecko nasze ma lat i dostosować odpowiednio właśnie do wieku to, co chcemy mu kupić. Przeważnie są to zabawki, ale dobrze jest, jeżeli byśmy kupili zabawkę, która go rozwija. Na przykład dwuletniemu dziecku jakieś książeczki, które mają różne kolory czy zwierzęta. Wtedy ono będzie przyswajało poprzez właśnie taką zabawę nowe rzeczy, bardzo będzie się szybko wtedy uczyło. Natomiast jeżeli nasze dzieci są już starsze, no to też poprzez właśnie jakieś gry planszowe możemy kupić im coś, co będzie zabawą, a z drugiej strony połączymy to z nauką na przykład jakiegoś języka obcego. Więc ważne, żebyśmy przeanalizowali, pod jakim kątem dla naszych dzieci chcemy coś kupić i pamiętali, że w tej zabawie również może być nauka.
Warto, jeżeli jest taka możliwość, już kilka tygodni wcześniej zrobić sobie spis prezentów, tak aby odwiedzając sklepy przy okazji czy galerie handlowe kupić prezenty w dobrych cenach. W tych tygodniach przed świętami jest wiele promocji. Niektórzy rodzice wręcz po świętach, kiedy są poświąteczne wyprzedaże, kupują już prezenty na następny rok. Prezent to powinien być taki Przedmiot trafiony, czy zabawka trafiona, taka, która rzeczywiście jest marzeniem naszego dziecka, ale też oprócz takiego waloru użytkowego łączy z sobą elementy edukacyjne, tak aby nasze dziecko trochę dłużej bawiło się tym prezentem. Nie powinien być bardzo drogi. W tej chwili dzieci są oczywiście uzależnione od telefonów, od tabletów, dlatego bardzo często ulegają reklamom telewizyjnym i ich sugestiom. Wiele dzieci marzy o telefonie komórkowym nowej generacji, który kosztuje naprawdę spore pieniądze, kilka tysięcy złotych, więc warto już na samym początku Adwentu rozmawiać z dzieckiem na ten temat, że no niekoniecznie Mikołaj kupuje takie drogie prezenty, że zawsze dobierze taki prezent, który dla ciebie jest najbardziej odpowiedni.
Pomimo tego, że ze wszystkich stron jesteśmy otaczani różnymi reklamami zabawek na święta, to dobrze, żebyśmy zwrócili uwagę, czy ta zabawka nie tylko ładnie wygląda, ale przede wszystkim, czy spełnia taki walor edukacyjny i nasze dzieci zyskają na zabawie z takim czymś jakiejś wiedzy. Więc zanim zdecydujemy się na zakup konkretnej zabawki, to dobrze, abyśmy przeczytali, co tak naprawdę dziecko zyska dzięki tej zabawce, czy to tylko będzie świecić i ładnie wyglądać, czy faktycznie może się poprzez tą zabawę czegoś nauczyć.
Fajnie, jeżeli dziecko dostaje dużą paczkę, gdzie jest dużo różnych ciekawych rzeczy, które wcale nie muszą być drogie. To mogą być oczywiście słodycze, owoce, to mogą być zabawki, to mogą być książki. Fajnie, jeżeli to są gry planszowe. Dziecko wtedy czuje się takie docenione i na pewno bardziej cieszy je taki prezent niż na przykład zapakowane pod choinką skarpetki, które notabene wcale nie mniej kosztują niż na przykład jakieś fajne kapcie z reniferem czy z jakimś innym takim elementem, które przyciąga dziecko. Także rzeczywiście powinniśmy, przygotowując prezenty pod choinkę dla siebie, dla dzieci, trochę uruchomić naszą wyobraźnię, tak aby szykując prezent dla konkretnej osoby, wziąć pod uwagę jej zainteresowania, jej pasję, jej marzenia, żeby te prezenty były trafione i żeby one rzeczywiście sprawiały przyjemność.
Zanim właśnie udamy się do sklepu, żeby kupić naszemu dziecku jakąś zabawkę na święta, To dobrze jest, jeżeli możemy sobie wcześniej na przykład w internecie sprawdzić, czy dana zabawka jest na przykład produkowana w Chinach czy w Polsce. Bardzo często zdarza się tak, że są produkowane na przykład z jakichś tworzyw sztucznych, niekoniecznie sprzyjających w zabawie dla naszego dziecka, bezpiecznych. Więc zanim udamy się do sklepu, przeczytajmy, poszukajmy, co tak naprawdę nas interesuje, co będzie bezpieczne dla naszego dziecka, żeby po prostu nie wejść, nie kupić pierwszej lepszej rzeczy, która wpadnie nam w ręce.
Niektórzy rodzice oczywiście rozważają inny typ prezentów, czyli prezenty, których fizycznie nie widać pod choinką, na przykład wykupiona wycieczka, czy jakiś kurs językowy, czy jakieś zajęcia dodatkowe. Powiem tak, no, dzieci lubią jednak fizycznie znajdujące się prezenty pod choinką i tego typu prezenty mogą być jako prezent dodatkowy, który będzie gdzieś tam zrealizowany w przyszłości. Niemniej jednak nie powinien on stanowić tylko i wyłącznie elementu głównego prezentu.
Pamiętajmy, że są to świąteczne prezenty, więc ważne, żeby nasze dziecko po prostu poczuło się wyjątkowe, poczuło, że ten prezent jest faktycznie dla niego, że zwróciliśmy uwagę na to, co ono potrzebuje w danym momencie i czym się interesuje. Szkoda faktycznie kupić czegoś, co nasze dziecko bardzo szybko rzuci w kąt, ponieważ będą to wydane pieniądze w błoto. A z drugiej strony to też pokazujemy w pewnym sensie, że myślimy o naszym dziecku, że zwracamy uwagę na to, co ono lubi, więc poprzez ten prezent też powinno się poczuć dobrze.
Niektórzy rodzice w tym całym zabieganiu myślą sobie tak, no nie zdążę kupić prezentu, dam dziecku kilkaset złotych do koperty i to będzie super prezent, bo kupi sobie za to wymarzoną rzecz. To też nie jest dobry pomysł. Raz, że to działa źle na wyobraźnię dziecka, poza tym lepiej kupić fajny, skromniejszy prezent niż dać pieniądze do koperty. Także staram się tego unikać. Również nieprzygotowanie prezentu no, jest tutaj wielką przykrością dla dziecka tak naprawdę. Także starajmy się naprawdę myśleć o tym wcześniej, żeby ten prezent był skromny, ale jednak żeby był. A najlepiej taki właśnie skomponowany z wielu elementów, czyli jakieś owoce, jakieś słodycze, jakaś zabawka, książka, więc ten prezent jest duży, jest okazały, a tak naprawdę wcale nie musi być drogi.
W tym roku dość popularne są klocki właśnie drewniane, które oprócz tego, że wydają się zwykłym kawałkiem drewna z jakimś rysunkiem, to są przede wszystkim ekologiczne, więc nie zaśmiecamy dodatkowo plastikiem naszej planety, a też są dużo bezpieczniejsze dla naszego dziecka, ponieważ nie mają tak ostrych krawędzi, a Bardzo przyjemnie dzieci się tym bawią, jest to takie przyjemne tworzywo, więc na przykład z takich nowinek, które pojawiają się co roku, jest to bardzo fajna rzecz.
Często też niestety trafiają się nietrafione prezenty. Dziecko takim prezentem się nie bawi. Nie wiemy, co z taką rzeczą zrobić. Dobrym pomysłem jest podarowanie ich innej osobie, oczywiście jeżeli te rzeczy są w jakiś sposób ciekawe. Są domy dziecka, są różnego rodzaju akcje organizowane przed świętami, też akcje Caritasu, gdzie obok środków czystości czy żywności są również przynoszone, zbierane właśnie takie przedmioty, które mogą być elementami prezentów. Możemy też zachęcić dziecko do samodzielnego zrobienia prezentu. To mogą być na przykład jakieś zabawki na choinkę, czy jakieś strojki świąteczne. Może to być na przykład prezent dla babci lub dziadka pod choinkę zrobiony w tajemnicy właśnie. To też są fajne takie możliwości. I taki prezent własnoręcznie zrobiony dla bliskiej osoby no, ma ogromną wartość.
W związku z tym, że mamy okres zimowy, to bardzo fajną opcją jest właśnie zakup nauki jazdy dla dziecka na nartach, więc nie tylko będzie miało z tego zabawę, będzie sprawne fizycznie, a przede wszystkim frajda i będzie to bardzo praktyczny prezent, który zostanie z nim na długi czas, ponieważ ta jazda na nartach na pewno zaowocuje i być może będzie to jakieś nowe zainteresowanie naszego dziecka.
Musimy pamiętać o tym, że ubrania nie powinny być głównym prezentem. Czyli jeżeli dziecku jako prezent kupujemy czy kurtkę, czy spodnie, to niekoniecznie sprawimy tym prezent, ponieważ ubrania kupujemy po prostu wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Dziecko może się poczuć takie pominięte, zapomniane, że nie przyłożyliśmy się nadmiernie do tego, żeby ten prezent przygotować. Ubrania można kupić, czy jakieś elementy garderoby, ale powinny być one składową prezentu, natomiast nie głównym jego elementem.
Kiedy kupujemy już prezent, zwracajmy uwagę na to, czy jest wykonany w dobrej jakości, czy nie będzie niebezpieczny dla naszego dziecka, że na przykład połknie dziecko jakąś część. Więc zanim kupimy, obejrzyjmy z każdej strony. Czasami faktycznie lepiej dopłacić kilka złotych i mieć dobrą jakość, niż później żałować, że no niestety coś się stało, ponieważ ten produkt był źle wykonany.
Pamiętajmy o tym, że istota świąt Bożego Narodzenia to oczywiście nie prezenty, tylko radość z narodzenia Chrystusa. Spotykamy się całą rodziną przy wigilijnym stole, a następnie spędzamy święta, spożywamy posiłki, idziemy na spacer, ale też przychodzi taki moment rzeczywiście, że po kolacji wigilijnej rozpakowujemy prezenty. Warto, żeby te prezenty były przemyślane, trafione i żeby po prostu sprawiały przyjemność osobom obdarowanym.
lekarz@tv-trwam.pl. Pod tym adresem czekamy na Państwa opinie o programie i pytania do naszej specjalistki.